Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale w kolejnym filmie. Dzisiaj odpowiem na Wasze pytanie, w jaki sposób ustawiam grunt, łowiąc na przystawkę spławikową. Filmy z mojego łowienia na przystawkę, filmy o tym, jak zbudować zestaw do przystawki, znajdziecie u mnie na kanale. Do kilku z nich zostawiam Wam linki w opisie. Dzisiaj skupimy się na tym, w jaki sposób ustawiam ten grunt, bo widzę, że jest z tym mały problem. Słowem wstępu, przystawka spławikowa, czyli taki zestaw do łowienia na spławik, który umożliwia nam łowienie na wodach płynących, na rzekach, w moim przypadku najczęściej na Wiśle. Jest to zestaw, tutaj Wam tylko powiem, oczywiście jak zbudować ten zestaw, to tak jak mówiłem w linku w opisie w filmie. Musimy sobie tylko teraz powiedzieć, że to jest zestaw, który jest przegruntowany i przeciążony, czyli oliwka 10-gramowa i spławik o wyporności na przykład 7 gram, 6 gram, gdzieś tak mniej więcej, czyli o wyporności mniejszej niż jest obciążenie naszego zestawu. I zestaw przegruntowany. Z uwagi na to, że ta oliwka służy do tego, żeby zakotwiczyć nam zestaw, ona spada na dno i trzyma nam ten zestaw w jednym miejscu. I teraz z uwagi na to, że łowimy na wodzie płynącej, na wodzie, gdzie są jakieś prądy, ta woda no nie jest taka stojąca, tylko jednak coś tam się z nią cały czas dzieje, to musimy ten zestaw delikatnie przegruntować, czyli ten grunt musi być większy niż głębokość łowiska. Temat jest wbrew pozorom niezwykle skomplikowany, bo mamy do czynienia z rzeką, a wiadomo, miejsce miejscu nierówne, w różnych miejscach różnie ta woda się zachowuje, więc i ten spławik na wodzie może zachowywać się trochę różnie, ale postaram dać się Wam tutaj taki punkt wyjścia, od którego możecie zacząć, a resztę to już wszystko należy do Was, no musicie po prostu testować, sprawdzać i obserwować i uczyć się tego na wodzie. Najpierw może przejdźmy sobie jakby na wstępie może powiem jeszcze tylko, w jakich miejscach ja łowię, bo ja nie łowię na przystawkę spławikową, nie łowię w jakimś silnym prądzie, w silnym nurcie, czy to na mniejszej rzece, takiej jak Drwęca, czy to właśnie Wisła, łowię w takich miejscach z bardzo wolnym prądem, w takich wolniaczkach, na wolnych napływach, zapływach, gdzieś gdzie woda bardzo wolno na mnie napływa, gdzieś gdzie trochę kręci, ewentualnie w wodzie równo płynącej, ale też wolnej, no na tyle, żeby ta 10-gramowa oliwka mi ten zestaw utrzymała, żeby mi tego zestawu nie przestawiało. To też jest ważne. Więc może na początek pokażę Wam, jak zachowuje się zestaw w momencie, kiedy mamy za mały grunt ustawiony, w momencie, kiedy mamy grunt ustawiony na styku z głębokością, a dodam tutaj tylko to, że na wodzie płynącej ustawianie gruntu dokładnie takiego samego, jak mamy głębokość łowiska, czyli tak jak ja mówię właśnie na styku, też jest złe. Przy przystawce właśnie ten zestaw musi być przegruntowany, czyli ten grunt musi być większy. I pokażę Wam teraz, co się dzieje, jak jest za duży ten grunt i wrócimy sobie do tematu. Zaraz będziemy omawiać, w jaki sposób ja, że tak powiem, dopasowuję sobie ustawienie tego gruntu. Jedna jeszcze bardzo ważna rzecz, którą też musicie wiedzieć, to nie jest apteka. Przystawka spławikowa to jest takie łowienie, że to nie jest tak jak przy bacie, przy tyczce czy przy innych metodach spławikowych, gdzie musimy bardzo precyzyjnie ten grunt ustawić. Tutaj parę centymetrów tą, czy parę centymetrów tamtą nie zrobi nam aż takiej różnicy. To nie musi być ustawienie takie idealnie co do centymetra. Przyjrzyjmy się trzem przypadkom, takim punktom wyjściowym, co może z tym spławikiem się wydarzyć, jak ustawimy ten grunt nieodpowiednio, jak to będzie Wam sygnalizowało, żebyście też wyciągnęli informacje i gdzieś tam sobie ten grunt odpowiedni dobrali. Oczywiście spławik bombka rzeczna, montowana na stałe, na dwie rurki igielitowe, dwupunktowo. Grunt mierzymy od ciężarka, bo to ciężarek będzie leżał Wam na dnie. I lecimy. Macie miejsce, ustawiacie jakiś tam sobie grunt i przy założeniu, że ustawiliście ten grunt za mały, wrzucacie zestaw do wody i ten spławik po prostu jest przytopiony. Więc zdecydowanie widać, że ten grunt jest ustawiony za mały. Więc sobie jedziemy wyżej, podjeżdżamy sobie spławikiem. Dobra, podjechaliśmy trochę spławikiem i teraz będziemy mieli drugą sytuację, czyli grunt jest ustawiony prawie na styku z głębokością łowiska, czyli jest no prawie taki sam jak właśnie głębokość miejsca, w którym będziemy łowić. Spławik zachowuje nam się w następujący sposób. Wrzucamy zestaw i ten spławik ustawia nam się, o, on nie jest pod kątem, tylko wystaje nam pionowo. Widzimy, że on stoi pionowo. To jest nieprawidłowe ustawienie gruntu, ponieważ spławik musi być pod lekkim kątem. O tym Wam za chwilę opowiem, jak to powinno się zachowywać. Dobra, teraz co się stanie, jak bardzo mocno przegruntuję ten zestaw? Czyli grunt ustawiam dużo wyższy niż jest głębokość łowiska. W jaki sposób ten spławik nam się zachowa, jak on nam zasygnalizuje właśnie fakt, że mamy zbyt duży grunt.
Wrzucamy zestaw i widzimy, że ten spławik praktycznie nam się położył na wodzie. On praktycznie nam leży na tej wodzie. To jest też ustawienie nieprawidłowe. I teraz dlaczego te wszystkie ustawienia są nieprawidłowe i co z tym możemy zrobić? Powiem może jeszcze na wstępie to, że spławik powinien w takich miejscach, w których ja łowię, być ustawiony tak, że mamy ciężarek na dnie i spławik mamy pod kątem na powierzchni wody. To wygląda w ten sposób, że ta żyłka też pod kątem idzie. To jest tak, że ciężarek spada na dno i siła tego delikatnego nurtu przesuwa nam ten spławik, naciąga nam ten cały zestaw i ten spławik pod lekkim kątem, nie chcę tutaj mówić, że pod kątem 45 stopni czy tylu stopni, bo mówię, to nie jest apteka akurat w tym przypadku, ale on się ma ustawić nam pod takim jakimś tam lekkim kątem. No jak za mocno przegruntujemy, no to zaraz o tym powiem właśnie, że ten kąt już jest za duży. Jeżeli ustawimy spławik, grunt na styku z głębokością łowiska, to by było prawidłowe ustawienie, jakby ustawienie takie, które w niczym nie będzie przeszkadzać w momencie, kiedy ta woda będzie stała. W momencie, kiedy łowimy w miejscach, w których ta woda trochę płynie, trochę kręci, coś tam się z nią dzieje, a z reguły w takich miejscach na rzece właśnie chcemy łowić, to będzie się nam działo, jakby to będzie nieprawidłowe ustawienie z tego względu, że tak, jak będziemy mieli na równo, no to teraz każdy prąd, bo na ten spławik cały czas będzie działał prąd. Weźcie pod uwagę, że na rzece ta woda, że tak powiem, różnie się układa. Raz mamy wolniutki prąd, za chwilę przyjdzie jakaś mocniejsza fala, za chwilkę przyjdzie jakieś zawirowanie, tam cały czas coś się dzieje. Jeżeli będziemy mieli ustawione to na styk, to ten spławik na przykład pod wpływem działania mocniejszego prądu będzie nam się przytapiał, bo tam nie będzie luzu żadnego. On będzie szedł nam pod wodę, on będzie jakby spychany, a to, że nie będziemy mieli tutaj zapasu żyłki, spowoduje, że on będzie zepchnięty pod powierzchnię wody. Skutkuje to tym, że po prostu najzwyczajniej w świecie będziecie mieli utrudnione obserwacje brań, bo ten spławik będzie bardzo słabo widoczny. Dlatego właśnie trzeba ten zestaw przegruntować, żeby on się swobodnie na tym prądzie ułożył i żeby bardzo fajnie jakby właśnie pod kątem się ułożył na wodzie i żeby mimo tego, że jakieś tam prądy wokoło będą działały, on cały czas ma być widoczny i ma Wam te brania zasygnalizować, ale jednocześnie nie może stworzyć się luz między tym spławikiem a ciężarkiem, bo jeżeli stworzy się jakiś tam luz, to brania będą albo niewidoczne, albo będziecie mieli spóźnione zacięcia, bo będzie jakby spóźnione to, co się wydarzy tutaj na przyponie, jak ryba pociągnie, zanim ona zniweluje ten luz tutaj na tej żyłce w toni wody między spławikiem a ciężarkiem i zanim zasygnalizuje Wam to spławik, to już będzie za późno na zacięcie.
Chyba że się ryba sama zatnie, no czasami też tak jest, no ale generalnie to nie na tym to polega. Musimy zestaw mieć tak zrobiony, że nawet te szybkie brania po prostu od razu musimy widzieć. Kleń, wiecie, jak zaś się coś mu nie podpasuje, wypluje, to zanim wy to zobaczycie, to on już nie będzie miał tego w pysku. Dlatego właśnie też zbyt duże przegruntowanie zestawu nie jest dobre, bo zbyt duże przegruntowanie skutkuje tym, że ten spławik leży, ta żyłka gdzieś w jakiś nieregularny sposób układa się w wodzie i gdzieś tam leży ciężarek. Czyli mamy tutaj do czynienia z luzem. A właśnie przed chwilą powiedziałem, dlaczego tego luzu być nie powinno. Dlatego grunt nie ma, jakby ja nie mam, bo ja to zawsze robię na czuja, wiecie, to jest dlatego mówię, że ten temat jest trudny i ciężki do wytłumaczenia, ale jak sobie tak ustawicie na styku, to po prostu, nie wiem, 15, 10, 15, 20 centymetrów wyjeżdżacie jeszcze tym spławikiem i to powinno być dobre ustawienie gruntu, oczywiście przy założeniu, że nie mamy do czynienia z jakimś mocniejszym prądem. Jakby cała idea też polega na tym, że ten zestaw ma się sam Wam w wodzie ustawić. To nie jest tak, że Wy naciągacie zestaw i tą wędką trzymacie ten spławik, przynajmniej przy takim łowieniu, jaki ja robię. Bo gdzieś tam na płynącej wodzie to tak, ale tutaj w takich miejscach trzeba ten grunt tak ustawić, że ten zestaw spada, ciężarek spada na dno, pod wpływem prądu spławik nam się gdzieś naciąga i ewentualnie jak jakieś prądy działają, on sobie będzie chodził troszkę na lewo, troszkę na prawo, no to będzie tak, ale tu zestaw będzie cały czas naciągnięty i niech on sobie troszeczkę chodzi pod wpływem tego prądu. To nie jest żaden błąd, on nie musi sztywno w jednym miejscu być ustawiony. Chodzi o to, żeby on troszeczkę tego luzu też miał, żeby gdzieś tam pod wpływem tego prądu się poruszał. Tyle tak jak mówię, jak za mocno przegruntujemy, to on będzie za bardzo tańczył, ale o tym zaraz, zaraz jeszcze Wam opowiem. No zobaczmy sobie, jak wygląda prawidłowe wygruntowanie, jak ten spławik wygląda na wodzie w momencie, kiedy jest prawidłowo przegruntowany zestaw, prawidłowo ustawiony grunt. I teraz możecie to robić, jak nie znacie głębokości łowiska, no to po prostu zaczynacie od jakiegoś małego ustawienia gruntu, wrzucacie zestaw, patrzycie, co się dzieje, tak? Jadę z zestawem i patrzę. Zatapia mi. Dobra, zwijam i sobie ustawiam trochę większy grunt. Żeby się tego nauczyć, na początek po troszeczku zwiększamy, łapiemy gdzieś tam ten styk. Po tym styku będziemy wiedzieli, że no już ciężarek leży na dnie i już mamy, że tak powiem, wygruntowane łowisko, już wiemy, że ile tam jest głębokości. Tak, patrzymy, co się dzieje. Dobra, spławik już mi się praktycznie w pionie ustawił, więc już mam głębokość, ciężarek spadł na dno, spławik mam w pionie. No to jest jeszcze za mało, bo mówię, przyjdzie mocniejszy prąd, to on mi go przytopi.
Więc trochę sobie podwyższam ten grunt i robię to dosłownie, zaraz Wam pokażę. Możemy sobie zrobić tutaj gdzieś trzymam ręką, tu mam grunt o 20, niecałe 20, 25, 30 cm. No zależy, mówię, to tak musicie trochę na czuja zrobić, ale gdzieś tak mniej więcej o taką, nawet można trochę bardziej przegruntować. To wszystko zależy od warunków, zaraz też Wam opowiem właśnie jak dostosowywać jeszcze grunt w zależności od tego, co tam się z tym spławikiem będzie działo. Jak to korygować. O. I wrzucam zestaw. I teraz w tym momencie mam prawidłowo ustawiony grunt, czyli spławik mam pod lekkim kątem. On się bardzo ładnie układa na wodę, bardzo ładnie go widać, jest ustawiony pod kątem i to jest prawidłowe ustawienie spławika. On tak ma właśnie na tej wodzie wyglądać. Oczywiście może być sytuacja taka, tak jak mówię, jeszcze raz zaznaczam, to jest temat bardzo skomplikowany, bo tu się łowimy w różnych miejscach, ja tam gdzieś Wam daję tylko taki punkt wyjściowy. Może zdarzyć się tak, że ja sobie na przykład będę chciał usiąść tu i moim założeniem będzie, że ja nie będę łowił w tym wolniaczku, tylko chcę zestaw umieścić tam bardziej w tym napływowym prądzie. Mogę to rozwiązać w następujący sposób. Jak przy takim ustawieniu gruntu wrzucę ten zestaw w ten prąd, to mała odległość żyłki między spławikiem a moim ciężarkiem spowoduje, że ten spławik automatycznie też ustawi mi się w tym prądzie. Więc teraz możemy zrobić sprawę następującą. Tu akurat sporo mocniej przegruntowujemy zestaw, tak żeby, o, oczywiście musi się zawsze jakaś trawka złapać, tak żeby spławik, zestaw postawić sobie w tym prądzie, ok, a spławik wysuwam, wyciągam na wodę spokojniejszą. I teraz spławik mam tutaj w tym wolniaczku, ale odległość żyłki między spławikiem a ciężarkiem pozwala mi na to, że ten ciężarek może leżeć dużo dalej, łapiąc, przede wszystkim przypon z przynętą ma złapać ten nurt, czyli ciężarek z przynętą leży w tym prądzie napływowym, który równo mi płynie, a spławik wyciągam sobie tutaj troszeczkę na tą wodę spokojniejszą. Co mi to daje? To mi to daje Że jakbym ten zestaw właśnie ze spławikiem wrzucił w tamto miejsce, to spławik by mi przytapiało, przesuwało, miałbym ograniczoną i zakłóconą obserwację brań, a przez to, że spławik mam wyciągnięty na wodę spokojniejszą, to spławiczek mi się ładnie układa na wodzie, ładnie on sygnalizuje mi brania, a przynętę mam w tej wodzie płynącej, a sam spławik wyciągam w miejsce, w którym on ładnie będzie się prezentował. To jest też taki sposób, to jest jakby sytuacja, w której możemy i powinniśmy nawet sporo mocniej ten zestaw przegruntować. I znowu wracamy na krzesełko, żeby trochę poopowiadać. Podsumowując, zaraz jeszcze będzie o tych patentach, o których Wam mówiłem, jakby o tym korygowaniu tego, co się tutaj jeszcze dzieje z tym spławikiem. Podsumowując, w wolniaczkach, w prądach wstecznych, na wodzie bardzo wolnej, na wodzie kręcącej, na wodzie napływającej na nas i tym podobnej, to tak jak Wam pokazałem, to przegruntowanie nie może być zbyt duże i zbyt małe. Po prostu kilkanaście, kilkadziesiąt centymetrów, żeby zostawić tą rezerwę na ewentualne działanie tych prądów. Sytuacja, w której kiedy powinniśmy mocniej przegruntować ten zestaw, to jest sytuacja, w której łowić chcemy w troszeczkę szybszej wodzie, w miejscu, w którym nie będziemy w stanie utrzymać spławika, tam chcemy mieć przynętę, to wtedy przegruntowujemy tak, żeby spławik wyciągnąć sobie troszkę w miejsce, w którym on się ładnie będzie prezentował. I teraz co możemy, jak to ewentualnie korygować? No teraz jeżeli mamy miejsce właśnie jakiś wolniaczek, jakiś napływ, zapływ, taka woda właśnie, w której ja zazwyczaj łowię, jeżeli widzimy, że tam co jakiś czas przychodzi jakiś mocniejszy prąd, ten spławik gdzieś nam przytapia, on jakby większość czasu jest pod wodą, no widzimy, że tam coś nie do końca gra, to wtedy korygujemy to w sposób następujący, że o kilka, kilkanaście centymetrów podkręcamy ten grunt. Dajemy go większego, tak żeby zostawić większą, bo tam są większe prądy, bardziej to działa na spławik, więc musimy większą rezerwę, większy zapas tej żyłki między ciężarkiem a spławikiem zachować. Dlatego to jest sytuacja, w której możemy to skorygować właśnie w taki sposób, że tym spławikiem podjeżdżamy do góry, tak żeby jeszcze troszeczkę bardziej ten grunt ustawić, jeszcze większy, ale nie za dużo.
Jeżeli łowimy w miejscu właśnie takim, którym opisuję, a żaden mocniejszy prąd nie przychodzi, a widzimy, że ten spławik troszeczkę nam się kładzie, trochę gdzieś tam przyjdzie jakiś prąd, on się ładnie ułoży, ale za chwilę przyjdzie jakiś prąd, trochę go tam gdzieś ściągnie, on się nam wykłada, za duży kąt się robi. Wtedy też korygujemy, bo to jest dla nas informacja, że troszeczkę zbyt mocno przegruntowaliśmy na dane miejsce nasz spławik, że on jakby no gdzieś tam się wykłada, bo to jest też informacja dla nas, że gdzieś tam tworzy się luz na tej żyłce. To wtedy, jeżeli widzimy, że miejsce na to pozwala, nic nam się większego nie dzieje, a spławik właśnie w taki sposób się zachowuje, to wtedy troszeczkę zjeżdżamy z tego gruntu, jakby ustawiamy go trochę mniejszego, delikatnie, nie za dużo, tak żeby znowu to na styku nie ustawić, ale to jest dla nas informacja o tym, że ten grunt jest ustawiony zbyt duży. I podobnie, jeżeli łowimy w takim miejscu, w którym ja rzadko łowię, no ale gdzieś sobie siedzimy, tutaj woda stoi, gdzieś dalej ta woda płynie i tam chcemy w tej wodzie płynącej ten zestaw do przystawki postawić. Musi to być woda taka, która nie będzie nam przestawiać ciężarka, więc niezbyt szybka. Rzucamy sobie, no gdzieś ten spławik nam jednak spływa, jednak gdzieś go przytapia. To też jest sygnał, tak jak mówiłem, no to jest sytuacja, w której to przegruntowanie musi być dużo mocniejsze, dużo większe. To jeszcze bardziej przegruntowujemy ten zestaw. Bardzo fajnie jest łowić w takich miejscach w taki sposób, że ustawiamy się pod kątem, czyli rzucamy pod lekkim skosem w dół, zgodnie z kierunkiem nurtu. Nie łowimy pod prąd, tylko łowimy z prądem, rzucamy sobie na prąd, ten zestaw nam ładnie spłynie, spławiczek sobie wyciągamy na wodę spokojną i to ładnie ten zestaw będzie wtedy naciągnięty. No bo też trzeba pamiętać, że w takich miejscach, jak będziemy łowić pod prąd, to ten spławik, nawet jak wyciągniemy, tam będzie luz na żyłce. I słuchajcie, to są takie główne punkty wyjścia, rzeczy, na które zwracajcie uwagę i tak naprawdę mówię, temat jest bardzo szeroki i nie jest taki prosty wbrew pozorom do wytłumaczenia tak w jednym filmie, bo byśmy musieli przejść 30 główek, 5 opasek, 25 klatek i w każdej z nich musiałbym Wam opowiedzieć każdą sytuację osobno, a i to by nie wyczerpało tematu, bo u Was na rzece mogą być zupełnie inne, że tak powiem, warunki, ale to są takie punkty wyjściowe, z których możecie korzystać, na co zwracać uwagę, żeby ten grunt poprawnie ustawiać, a cała reszta, moi drodzy, należy już do Was. Po prostu Zestawy nad wodę i mając te informacje ćwiczymy, bo tylko ćwiczenia i trening czyni mistrza. Jeżeli macie jakiekolwiek jeszcze pytania odnośnie tego, jak to robię i coś jeszcze tutaj nie doprecyzowałem, walcie oczywiście w komentarzach. A na dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. No mam nadzieję, że to moje usilne tutaj tłumaczenie cokolwiek Wam nad wodą pomoże. Na razie.